Ech, to były czasy. Każdy chciał być jak Woolite albo Puki Style. Wstawanie o siedemnastej na pre-show za Wahirem. Żelazne Ago Rogue, które wygrywało E U Masters. Kinowe zapowiedzi ze świetnymi komentatorami. Czasy Pompa Teamu i szaty Maga. Owszem, była zabawa, kobiety i afery, ale liczył się przede wszystkim esport, a nagradzani byli najlepsi.
Ech, wszystko się pojebało. Jakieś takie dziwne, niewyraźne. Ale ostało się jedno miejsce, gdzie nie ma miękkiej gry.
Costream gadają o esporcie.
To wracamy! Polska wraca! Kibicować, kurwa, na tej żylecie! Mamy Barona, dymamy, Nemezis, gdzie jesteś?
To nie jest miejsce pospolite. Tutaj musisz mieć coś szczególnego. Co? Tego dokładnie nie wiem. Tego nie da się jednoznacznie zdefiniować.
Oglądaj dwunasty sezon Ultraligi na Costreamie gadają o esporcie. Ruszamy już jutro.